Biblia, Nowy Testament i słowa Jezusa są różnie interpretowane. Jedni interpretują je dosłownie, inni szukają głębszego sensu. Pamiętajmy o tym, że Nowy Testament był pisany około 2000 lat temu. Język wtedy był inny, znaczenie wielu słów było inne, dostosowane do ówczesnych warunków. Dodatkowo słowa Biblii były wielokrotnie tłumaczone i przepisywane. Aktualnie nawet w języku polskim jest kilka tłumaczeń, które nieznacznie, ale czasem dość istotnie różnią się między sobą. Przyjrzyjmy się słowom Jezusa, które w dosłownym rozumieniu jest trudno zinterpretować. Jakie jest ukryte znaczenie tych słów? O czym nie jesteśmy uczeni w Kościele? O czym nie mówi nam religia? A zrozumienie tego może zmienić całkowicie nasze życie. W Ewangelii według świętego Mateusza 13:12 jest napisane: Bo kto ma, temu będzie dodane i nadmiar mieć będzie. Kto zaś nie ma, temu zabiorą również to, co ma. W Ewangelii według świętego Łukasza 19:26 jest napisane: Powiadam wam, każdemu, kto ma, będzie dodane, a temu, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. Ale co to w ogóle może oznaczać? Jakie jest właściwe, ukryte znaczenie nauczania Jezusa w tym przypadku? A więc zastanówmy się nad tym. Kto ma, temu będzie dodane. Czy mowa tu o tym, że temu, kto posiada już dobra fizyczne, to będzie bardziej bogaty? Będzie miał więcej rzeczy? Nie. Mowa jest tu o świadomości. Każdemu, kto posiada to już w swojej świadomości, będzie dodane, czyli zamanifestuje się to w fizycznym świecie. Jeżeli zaś ktoś jest w świadomości braku i ograniczeń, afirmuje, że nie ma pieniędzy, że nie ma tego, czego pragnie, wtedy może zmaterializować tylko jeszcze większy brak. Ponieważ nie ma tego w swojej świadomości, dlatego jest to mu odbierane w rzeczywistości fizycznej. Nawet to, co już ma, może stracić. Jeżeli posiada w świadomości, żyje w świadomości obfitości, to jest mu to dane doświadczyć w materialnym świecie i dostaje jeszcze więcej niż już posiada. I teraz jak to działa? Pragnę coś, czego chcę, co chcę mieć. Na przykład wspaniały dom, samochód, podróż dookoła świata, zdrowie, miłość, spotkanie bratniej duszy. Coś, co chcę mieć. Jezus powiedział także: ale szukajcie najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a wszystko inne będzie wam dodane. Ewangelia według świętego Mateusza 6:33, Biblia Warszawska.
A więc, aby moje marzenie zostało zmaterializowane, powinienem najpierw szukać Królestwa Bożego. Uświadamiam sobie, że jestem istotą duchową w fizycznym ciele. Nie jestem moim fizycznym ciałem. Moje ciało to pojazd, narzędzie dla mojego ducha, mojej świadomości, dzięki któremu doświadczam tej rzeczywistości. Świat zewnętrzny jest tak naprawdę iluzją. Jest wynikiem świadomości, wynika wprost ze świadomości. Jeżeli widzę Boga we wszystkim, a więc także widzę Boga we wszystkim, czego pragnę w świecie fizycznym, wtedy przychodzi to do mnie szybciej. Ale większość ludzi koncentruje się tylko na pragnieniu i na odczuciu braku. Myślą, jak zdobyć pieniądze, jak zdobyć nową pracę, jak osiągnąć zdrowie. Boże, czy tam jesteś? Czy możesz mi pomóc i mi to dać, bo tego nie mam? W taki sposób się modlą. Modlą się ze świadomością, że tego nie mają, ze świadomością braku. Modlą się z miejsca, gdzie nie mają. W ten sposób przyciągają jeszcze więcej ograniczeń. Jezus uczy, każdemu, kto ma, będzie dodane, czyli będzie miał więcej. Jeżeli najpierw zaczynam od zmiany swojego nastawienia i odczuć, zaczynam dostrzegać to, co mam. Zaczynam czuć tę wdzięczność za to, co mam. Kiedy w swoich modlitwach dziękuję Bogu za pieniądze, za obfitość, za zdrowie, za powodzenie, za karierę, za spotkanie wspaniałej, kochanej osoby, za rozwiązanie jakiegokolwiek problemu w życiu i za pomoc Boga w kreowaniu tego, czego pragnę. Wtedy buduję w sobie świadomość obfitości, co przybliża mnie do tego, aby doświadczać tej obfitości w jeszcze większym stopniu. Postrzegam każdą rzecz materialną jako rozszerzenie Królestwa Bożego. Jeżeli uświadomię sobie, że Królestwo Boże jest we mnie, i tu cytat z Biblii Gdańskiej, Ewangelia Świętego Łukasza 17:21, albowiem oto Królestwo Boże wewnątrz was jest. Czyli Królestwo Boże jest w nas. Królestwo Boże jest we mnie. Jestem istotą duchową w fizycznym ciele. Bóg jest dosłownie wszystkim. Ja nie jestem oddzielony od Niego. Nie jestem oddzielony od żadnej rzeczy, której pragnę. Te nauczania Jezusa pokazują nam moc świadomości. Jeżeli coś posiadam w świadomości lub inaczej, żyję w świadomości obfitości, wdzięczności, czuję się tak, jakby pragnienie było już spełnione. Czyli najpierw świadomość, stan mentalny, założenie, nastawienie, a potem materializacja, manifestacja, spełnienie w świecie fizycznym.
Kiedy szukam najpierw Królestwa Bożego, odpuszczam wszystkie obawy i lęki, wątpliwości, zmartwienia. Nie myślę, czy to się stanie, nie myślę, jak to się stanie. Poddaję swój umysł, swoją świadomość wyższej jaźni. Królestwo Boże, jakie są cechy Boga? Jest nieskończony, jest wszystko wiedzący. Więc jeżeli poddaję swój umysł Bogu, wtedy moje życie rozwija się w tym właściwym, dobrym kierunku. Na wszystkie wyzwania pojawiają się dobre rozwiązania. Właściwe pomysły przychodzą do mnie we właściwym czasie. Właściwa osoba pojawia się we właściwym miejscu i czasie. Dzieje się to automatycznie. Życie przebiega synchronicznie. Dlaczego? Ponieważ rozpoznaję, że Królestwo Boże jest we mnie i to, co utrzymuję w swojej świadomości, jest projektowane na moje życie fizyczne, do mojego fizycznego świata i widzę to jako moją fizyczną rzeczywistość. Moja fizyczna rzeczywistość zmienia się, dopasowuje się do wzorca, obrazu, który utrzymuję w mojej świadomości. Już mam, więc będzie mi dodane. Już mam, więc jest mi dodane. Szukam najpierw Królestwa Bożego, a wszystko inne jest mi dodane. Królestwo Boże jest we mnie.